Cześć i czołem, z tej strony Fishu, a to jest mój taki króciutki, nie wiem, specjalny odcinek z okazji takich zbliżających się świąt z Terrarii. No, w tym odcinku będziemy robić taki bardziej klimat świąteczny na naszym świecie, także będzie fajnie. I tak, na wstępie od razu mówię to, co mam w ekwipunku, a chodzi mi ogólnie o te wszystkie choinki, łańcuchy, bombki i tak dalej. Nie mogłem wziąć z tego świata, ponieważ tam Święty Mikołaj może przyjść dopiero po hard mode, bo trzeba pokonać Frost Legion, żeby go przyzwać. Żeby przyzwać Frost Legion, musi być hard mode na świecie. No i musiałem wejść tą postacią na inny świat, gdzie mam już hard mode'a i no tam kupiłem to wszystko. Dalej, byłem przed odcinkiem na takiej dosyć długiej wyprawie, żeby coś znaleźć w prezentach, bo tam fajne rzeczy mogą wypaść ogólnie. I ogólnie chciałem Snow Globe'a znaleźć, tylko niestety nie zauważyłem, że jest tam po prostu to możliwe dopiero po hard mode. I tak, zbudowałem domek dodatkowy dla NPC-ów tam. Mówię, nie będę budował tego na nagraniu, bo to krótko trwało i tak dalej. Dwa nowe NPC-ty, Driada i Stylistka. Stylistkę spotkałem w Spidernessie. Tak, Spiderness znalazłem podczas eksploracji tam jaskiń. Szukałem tam ogólnie tych prezentów i tak dalej i trafiłem na zarypiście wielki Spiderness. To jest normalnie pła! Masakra, co tam się działo. To był cud, że ja tam nie zginąłem. W ogóle tam nagrałem to nawet chyba, że... Nie no, nagrałem to nawet tam pewno będziecie mieć na odcinku. Dalej. Co dalej? Byłem jeszcze na oceanach, tam przy oceanach, bo patrzyłem na filmikach innych osób, że w oceanach jest możliwe do znalezienia więcej niż jedna skrzynka z jakimiś itemkami. I faktycznie były tam inne skrzynki. I nie uwierzycie, co tam znalazłem. Jak ja to zobaczyłem, to normalnie wielkie oczy zrobiłem ze zdziwienia, bo znalazłem, uwaga, opuszczoną kopalnię w oceanie. Naprawdę. Opuszczoną kopalnię. Nie wiem, jak to się mogło stać, no ale dobra. Była tam, nawet to uwieczniłem, pewno gdzieś tu będziecie mieć Króciutki filmik z tego, jak pokazuję, że jest to jednak. No i tak dalej. Co tam dalej było? No, myślałem, że mi wypadnie z tych prezentów, nie wiem, Red Rider, bo to jest taki fajny, znaczy może nie fajny, ale taki, sorry, strzelba, która pozwala nam na to, żeby przyszedł do nas Arms Dealer i fajnie by było. Ale wypadł nam Candy Cane Sword i jakiś czakram. I tak, tutaj będzie pokazany przeze mnie taki bóg z takim jakby rozmnożeniem wody, coś takiego. Bo mówię, nie będę cały czas łaził po głupią wodę, to sobie użyję tego. No teraz jest to pokazane. No i co? I no nie wypadł mi Red Rider, no ale nie jestem z tego powodu jakoś smutny. Co dalej? No tam trochę się męczyłem, znaczy się zastanawiam, jak niektóre rzeczy zrobić, ale myślę, że fajnie nawet wyszło. Nie jest źle. Coś jeszcze było? W ogóle tyle, ile ja śnieżek zużyłem, to normalnie w życiu nie widziałem, żebym tyle śnieżek zużył. Naprawdę. Tam było chyba ponad 1000 śnieżek zużyłem. Dobra, ja kończę. To by było na tyle. Trzymajcie się. No i cześć.